Siemano widzowie, tu bagietson Michał, lecimy, lecimy, nie śpimy, pozdrawiam serdecznie. Ten materiał w, chciałem wam pokazać, że z odzysku można dużo zrobić, ale z odzysku nie uzyskać wszystkiego, więc po prostu ten materiał, nie wiem, czy wam będzie się podobał, czy nie, ale taki vlog, yy, jak ja, yy, co zdobyłem, co zrobiłem sam, a co kupiłem. Generalnie stoimy teraz w wiacie, w magazynie do wiaderek, do drabin, do klamotów. Te wszystkie klamoty leżały w domu. Ja nie miałem prześwitów w domu, na korytarzu i generalnie e, pomyślałem, że sobie e, o, zbuduję sobie taką tutaj wiatkę i generalnie wam powiem tak. Generalnie te beleczki, łaty to zakupiłem. Zakupiłem w tartaku, bo po prostu konstrukcja dachowa musi być tip-top, musi być nieska-, nieskazitelna, musi być e, perfekcją. E, jak widzicie, folię, żeby blacha się nie skraplała, wykorzystałem z malowania. Miałem podłogę wykrytą po prostu do malowania i po prostu, żeby jej nie wyrzucić, żeby nie zaśmiecać e, środowiska, wykorzystałem jako podbitka, e, podbitka do tego, żeby e, woda się na blachę nie skraplała. E, słupy stojące tak jak tutaj, o, tak jak wam tu teraz pokażę, o, ten słup to jest słup e, z płota od klienta. Trzeba było wy, wyrwać e, e, ten stary płot, trzeba było ten, wmurowałem go w podłogę. Teraz wam pokażę e, tą rurkę, która jest tu. Widzicie, sam pospawałem. Jak oceniacie? Robi wrażenie? Spaw. Także generalnie y, słupy z y, odzysku, górna rurka też z płota z odzysku. Generalnie y, teraz widzimy y, na zewnątrz i wam pokażę, co było na zewnątrz y, z odzysku. Generalnie y, bagieta niby jest upośledzona, ale potrafi coś zrobić z niczego. Także y, jeśli będziecie chcieli więcej takich materiałów, to po prostu zostawcie y, lajka, a nawet komentarz. Generalnie tu jeszcze jest bałagan, bo nie wyrównałem jeszcze terenu y, ziemią, bo po prostu nie było tyle czasu. Generalnie wychodzimy teraz na dwór i generalnie ściana, tu jak tu widzicie, Okno zakupiłem, ale okno zakupiłem y, używane i generalnie y, działa, otwiera się. Tu te elementy. Po prostu robiłem u klienta kuchnię, miał całą kuchnię w tych panelach, żeby po prostu klient tego nie spalił, żeby lakier nie dostał się do atmosfery. Ja powiedziałem, że e, posprzątam te panele i wykorzystałem i obijam e, całą e, ten budynek po prostu tymi e, panelami. Tu jeszcze kawałek mi e, został, bo mi zabrakło tych paneli, ale na poddaszu mam z innej roboty jeszcze następne e, panele, które tutaj będą e, przybite. Brama, którą będę chciał przerobić i jeśli chcecie zobaczyć, jak przerabiam bramę i materiał z tego, to po prostu piszcie komentarz. Blacha zakupiona przez, no nie wiem, czy będziecie widzieć. O, tam jest blacha. Generalnie blacha jest też e, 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 u, używana. Po prostu tato kupił sobie, żeby wiatę tam jakąś postawić i powiedział, że mogę sobie wziąć na ten daszek, także blacha też jest e, po, rdza, rdza, rdzą zeżarta trochę, po prostu jest, e, nie nadawała się na e, sprzedaż, po prostu e, za małe pieniążki po prostu została e, zakupiona generalnie i tak to się prezentuje ten e, budyneczek. Tu generalnie e, chcę mieć e, magazyn do narzędzi, do wiaderek, do wszystkiego. To w przyszłości też będzie e, zrobione mm, styropianem, żeby po prostu nikt tutaj mi nie wszedł, nie, nie odkręcił, żeby po prostu to było, e, działa, działało. Bo generalnie jako malarz, tapeciarz z, e, mam dużo tych wiader, wiaderek, mam dużo po prostu klamotów i po prostu to zaraz wam pokażę, e, leży wszędzie. Widzicie, jest, jest kurde e, bałagan, jest e, wiaderka leżą na, e, na ziemi. Po prostu nie miałem gdzie to e, generalnie pochować, więc sam własnymi rękami zbudowałem taką wiatę. I generalnie, jeśli się wam materiał podobał, zostaw lajka, a nawet suba. I jeśli chcesz więcej takich materiałów z takiej budowy albo pompeczki na tym dachu, To zostaw komentarz. Także elo, lecimy, lecimy, nie śpimy i generalnie sprawdzimy, czy dach działa pod moim ciężarem. Także jedną zimę przetrzymał, ale śniegu za dużo nie było. Więc generalnie zobaczymy, czy e, ten. Może byście chcieli też e, taki vlog, bo w, wi, widzicie na przebitkach, że jest bałagan, że tu nie ma e, po prostu jeszcze efektywnego e, e, ogródka. Generalnie, czy chcecie, jak po prostu robię porządek na podwórku, jakie plany, e, jakie ścieżki, czy taki materiał wam by się podobał. Także e, ja kończę ten materiał. Cześć i czołem, kluski z rosołem. Nara.